Witam serdecznie. Trzeci odcinek. Zacznijmy od Mickiewicza. Zobaczymy, dokąd dojdziemy. Dzisiaj dwa tylko tematy, ale dwa ciekawe. Pierwszy temat to zaskakujące słowa pani europoseł Zajączkowskiej z Neokonfederacji o imigrantach. W sumie ta wypowiedź była szersza, ale sentencja była taka, że potrzebujemy imigrantów do celów do pracy oczywiście i do celów rozrodczych. Jest przeciwna nielegalnym imigrantom, ale chciałbym przypomnieć, że obecnie skończył się pierwszy etap sporu pomiędzy panem Hołownią a panem Mentzenem, który wytoczył mu proces o to, że pan Mentzen powiedział, iż Hołownia zaprosił do Sejmu nielegalnych imigrantów. Mentzen ten proces w pierwszej instancji przegrał, dlatego że nagle z tych nielegalnych imigrantów zrobili się legalni imigranci. Więc jestem daleki od tego, co mówi pani europoseł Zajączkowska, że legalnych owszem, a nielegalnych nie. Zresztą legalni też spowodują z czasem depopulację naszego narodu, a z drugiej strony rynek pracy wielce się nie poprawi, ponieważ to są raczej imigranci, którzy chcą socjalu, a nie pracy. To jest raz. No i przechodzimy do głównego tematu, czyli omówienia sylwetek króciutko kandydatów na prezydenta Rzeczpospolitej, ponieważ zakończył się proces już rejestracji, zgłosiło się mnóstwo kandydatów i ja ich króciutko przedstawię. Sami Państwo zadecydujecie, na kogo będziecie głosowali. Przedstawię ich w kolejności alfabetycznej, ale odwrotnej. No to zaczynamy od pana Zandberga. Adrian Zandberg, Lewica i wszystko jasne. Nie trzeba nic dodawać.
Woch Marian, bezpartyjni. Nie znam człowieka, może wy znacie, to możecie ewentualnie się tam zapoznać bliżej. Nie chcę nic więcej mówić, ponieważ nie wiem. Trzaskowski Rafał. To jest oczywiście znany globalista od Sorosza. Ma wszystkie poglądy, bardziej obrotowe już niż PSL, które na pewno słyszeliście. W związku z tym dziwię się, że nie ma jeszcze 80% poparcia. Znane są oczywiście jego inwestycje typu betonowe jajo za ileś tam milionów, typu ławeczki z palet za też kilkanaście milionów, no i oczywiście słynny Toi Toi za kilkadziesiąt milionów. Jeżeli chcecie mieć takie inwestycje w całej Polsce, to jak najbardziej na Rafała. Pan Stanowski z kanału Zero, no, jajcarz i rusofob. Pani senator była, niedoszła, Szynyszyn Joanna, to stara lewica. Chcę przypomnieć, że nie zebrała podpisów kandydując na senatora, a teraz zebrała ponad 100 tysięcy, kandydując na prezydenta. No, cuda się zdarzają, szczególnie na tej twardej lewicy. Pan Nawrocki Karol, szef IPN-u, dużo też obiecuje, ale dziwię się tylko, że nie realizuje tych obietnic obecny prezydent Duda, który jest z tego samego nadania, z tego samego obozu. Czyli Duda nie może, a pan Nawrocki będzie mógł. Nie będę się wypowiadał o jego stosunku do badania różnych rzeczy typu, no dobrze, mniejsza z tym, już nie będę mówił o historycznych rzeczach, nie będę mówił. Nawrocki Karol z PiSu obiecuje dużo, Duda nie może, Nawrocki będzie mógł. Pan Maciej Maciak poprzednio miał w wyborach około 1%, ale twierdzi, że o mało co by nie wygrał. Nie wiem, ilu jeszcze z Was ma taką wielką wiarę i to po fakcie. Mentzen z Neokonfederacji. Zawsze to lepiej niż Trzaskowski, ale jego poglądy zmienne są. O nachodźcach, czy o podatkach lub uczestnictwie w Unii Europejskiej. O przewracaniu stolika to już nie wspomnę. Marek Jakubiak gada słusznie, a później głosuje jak PiS, no i idzie razem, ląduje w PiSie.
Hołownia Szymon, pan marszałek, uważa, że reparacje od Niemców powinniśmy przekazać Ukrainie. No i plus jest fanem elektronicznego pieniądza i euro jak najszybciej. Dla mnie to wystarczy, ale ma oczywiście też inne super pomysły. Biejat Magdalena, Lewica, Ustanowskiego, wymieniając państwa na F, wymieniła m.in. Frankfurt. Jeżeli do tego dodamy, że jej koleżanka nie potrafiła wymienić sąsiadów graniczących z Polską, przepraszam, to uważam, że trochę to za małe kwalifikacje na zwierzchnika armii. Grzegorz Braun, drugie imię Michał, wygrywa w cuglach wszelkie debaty, godzinami odpowiada na pytania potencjalnych wyborców i jako jedyny ma kompleksowy program dla Polski. Stąd nie ma go w mediach głównego ścieku, jako że stanowi zagrożenie dla dosłownie wszystkich. Wyborcy tworzą o nim piosenki i oby został z nami długo, a nie stał się, nie daj Bóg, przedwcześnie legendą. I ostatni kandydat Bartoszewicz Artur. Wyborcy przysłali mu 250 tysięcy podpisów pocztą. Jest wyznawcą religii covidiańskiej, filosemitą, niezależny, ale widać, że ulegający łatwo wpływom. Jest oczywiście bez oficjalnego zaplecza politycznego. To chyba wszyscy. Chcę po prostu na tym zakończyć. Chcę Wam podziękować za to, że oglądacie w ilości około 1000 każdy odcinek. Nie proszę Was o żadne subskrypcje, nie proszę o żadne łapki w górę, ani o komentarze. Jeżeli będziecie chcieli, to bardzo proszę. Jeżeli nie, to też będzie znak dla mnie, że muszę się bardziej starać dla Was. Niech żyje wolna Polska i śmierć wrogom ojczyzny. Dziękuję. Do zobaczenia.